Witam. Herman Shan. Rozpoczynamy dziesiąte wydanie Paradise News. Półnaga kobieta zatrzymana przez policję. Na plecach miała japońską broń katanę. Kobieta została przewieziona do aresztu, gdzie oczekuje na rozprawę sądową. Przez ostatni czas trwał generalny remont w urzędzie miasta Las Venturas. Plan budynku został całkowicie zmieniony. Pościg za buletem na lotnisku. Podczas pościgu padły strzały. Przestępca zmarł od ran postrzałowych, a funkcjonariusz policji został ranny. Sprawa zostaje wyjaśniana w prokuraturze. Ustawka gangsterów na skateparku w Los Santos. Na miejscu zjawiły się odpowiednie służby.
Dobra, gotowi jesteście? trzy, dwa, jeden, start.
Samobójca w Las Venturas. Kobieta skoczyła z, z dachu jednego z budynków sąsiadującego z urzędem miasta. Próba ratunku nie powiodła się, kobieta zmarła na miejscu. Wypadek drogowy na drodze do urzędu miasta. Na miejscu zjawiła się jednostka S A P T oraz Sara. Podczas wypadku nikt nie ucierpiał. Katastrofa lotnicza na autostradzie w kierunku Las Venturas. Został wyznaczony objazd przez funkcjonariusza S A P T. Niedawno temu został utworzony punkt medyczny koło mechanika w Los Santos. W punkcie można było zaopatrzyć się w apteczkę oraz udać się na konsultację z lekarzem. Porzucone pojazdy koło przebieralni w Las Venturas. Pojazdy zostały zabezpieczone przez policję, a droga zablokowana do czasu usunięcia pojazdu z ulicy.
Dzień dobry, ja tu tylko sprzątam.
Wbity pojazd w beton. To niesamowicie dziwne zjawisko można było uświadczyć w czwartek dwudziestego trzeciego lipca. Zjawisko jest wyjaśniane przez odpowiednie służby. Pościg zakończony sukcesem. Jak mogliśmy się dowiedzieć od funkcjonariusza White'a, powodem aresztowania jest stwarzanie zagrożenia na drodze oraz nie zatrzymanie się do kontroli. Grozi mu od czterech do siedmiu lat pozbawienia wolności. Dołączyliśmy do rodziny San News. Stery redakcji zasilili nowi liderzy. Od teraz wszystkie programy zostaną przeniesione na kanał San News. Obserwuj nas na bieżąco. Niestety w dzisiejszym wydaniu nie zaprosiliśmy żadnego gościa. Kończymy dziesiąte wydanie wiadomości Paradise News. Kłaniam się nisko i do zobaczenia w przyszłości.